Miniony rok w gminie Gorzyce był czasem intensywnej pracy, ważnych inwestycji i wspólnych działań na rzecz mieszkańców. Przez ostatnie miesiące na bieżąco informowaliśmy o tym, co dzieje się w gminie, a dziś zapraszamy na krótką retrospekcję najważniejszych wydarzeń i zrealizowanych zadań. Jednym z kluczowych obszarów działań samorządu były inwestycje drogowe. W różnych częściach gminy realizowano zadania, które poprawiają komfort i bezpieczeństwo mieszkańców. W Gorzyczkach zakończono modernizację ulicy Wiejskiej, a także ciągu ulic Spacerowej, Bażantowej, Sowiej i Szpakowej.
Zakończyła się właśnie przebudowa ciąg, ciągu ulic Spacerowej, Bażantowej, Szpakowej i Sowiej. To są bardzo fajnie, bardzo atrakcyjnie położone ulice. Zresztą zabudowa ta mieszkaniowa, jednorodzinna w taki intensywny sposób się tutaj rozwija. W zasadzie pogranicze sołectwa Gorzyczki i Kolonia Fryderyk. W bezpośrednim sąsiedztwie niewielka szkoła, w zasadzie przedszkole, bo działają tam oddziały przedszkolne i taki kompleks leśny na pograniczu Turzy, Gorzyczek i Łazisk.
Gmina realizuje również kolejną dużą inwestycję, przebudowę ulicy Mszańskiej w Turze Śląskiej na granicy z Wodzisławiem Śląskim.
Trwa w tej chwili przebudowa, modernizacja odnóg ulicy Mszańskiej. To jest taki cały obszar, który obejmuje około cztery i pół kilometra dróg, nie licząc drogi powiatowej, która jest tutaj za kamerą. W tej chwili trwa realizacja, czy kończy się realizacja pierwszego przebudowywanego odcinka o długości około jednego kilometra.
Ważnym wydarzeniem tego roku było zakończenie kompleksowej modernizacji Domu Sportu w Turze Śląskiej. Obiekt zyskał nową jakość i stał się nowoczesnym miejscem spotkań, aktywności sportowej i wydarzeń kulturalnych.
Budynek wielofunkcyjny, skupiający wiele organizacji pod swoim dachem. Będziemy my, kultura, ale będą również sportowcy, będą emeryci, będą koła gospodyń wiejskich, Rada Sołecka.
Na pewno jest to fajne uczucie, bo powiem tak, satysfakcja, to co było jakby w, w planowaniu, planowane, że żeby to jeszcze zrobić, to jeszcze zrobić i to teraz jest jakby uwieńczone y, tym wykonaniem.
Myślę, że będzie bardzo aktywnie, że w murach tego budynku znajdą siedzibę i ci najmłodsi mieszkańcy naszej gminy, i ci najstarsi seniorzy, bo chciałbym Także zaopiekować się tymi osobami w starszym wieku, w wieku emerytalnym, żeby ten dom był także ich drugim domem.
Równocześnie trwa modernizacja budynku w Rogowie, w którym swoją siedzibę znajdą Ochotnicza Straż Pożarna, biblioteka oraz świetlica. Inwestycja jest już na ukończeniu, a oficjalne otwarcie zaplanowano na styczeń.
Kończy się inwestycja na budynku Biblioteki Ochotniczej Straży Pożarnej w Rogowie. Ruszają już odbiory takie w cudzysłowie branżowe, czyli sanepid, Państwowa Straż Pożarna, nadzór budowlany. Wykonawca w zasadzie finalizuje. W tym ostatnim etapie były wykonywane prace związane z wyposażeniem obiektu we wszystkie niezbędne meble i sprzęty oraz zagospodarowaniem terenu dookoła.
Gmina dbała również o mniejsze, ale również ważne obiekty. Wymieniono pokrycie dachowe przy klubie L K S Naprzód Czyżowice, przeprowadzono remont kaplicy w Rogowie, a także renowację figury świętego Jana Nepomucena w Bluszczowie, jednego z elementów lokalnego dziedzictwa. Istotnym obszarem działań było także mieszkalnictwo. Na osiedlu zabytkowych budynków pokopalnianych w Kolonii Fryderyk ruszył remont budynku przy ulicy Leśnej czterdzieści dwa. To kolejny krok w stronę poprawy warunków mieszkaniowych i ochrony historycznej zabudowy.
Edukacja była jednym z priorytetów gminy w mijającym roku. W zespole szkolno-przedszkolnym w Turzy Śląskiej przeprowadzono termomodernizację budynku oraz wybudowano nowy plac zabaw.
Jest to w sumie najnowsza, jeżeli chodzi o naszą szkołę, o nasz zespół, najnowsza inwestycja gminy Gorzyce. To taki malutki plac zabaw, który jest dedykowany dla w sumie jednej grupy, dla innej formy wychowania przedszkolnego, mieszczącej się dokładnie w budynku szkoły.
W gminnych placówkach powstały także ekopracownie, a szkoły brały udział w projektach doposażenia w nowoczesne pomoce dydaktyczne, meble, rzutniki i sprzęt multimedialny.
W tym roku prowadzimy projekt dzięki pozyskanym środkom Funduszu Europejskich dla Śląskiego dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Pozyskaliśmy z tego projektu ponad trzy miliony złotych dla naszych placówek przedszkolnych. W ramach tego projektu zakupiliśmy pomoce dydaktyczne, materiały, które są potrzebne do realizacji zajęć dydaktycznych z naszymi przedszkolakami. Do tego dodatkowo jeszcze wyposażenie w postaci różnego rodzaju sprzętu elektronicznego, monitorów, rzutników, a także mebli i wszystkiego, co jest potrzebne po prostu do realizacji wszelakich zajęć.
W Gorzyczkach przy zespole szkolno-przedszkolnym powstaje nowa bieżnia lekkoatletyczna wraz z trybunami. Inwestycja, która stworzy lepsze warunki do rozwoju sportu.
Ostatnie z kilku przebudowywanych w ostatnich latach, modernizowanych boisk szkolnych. Tutaj mieliśmy gotową już w przeszłości płytę jakby tego boiska. W tej chwili dokładamy bieżnię. Doczekał się wymiany na zupełnie nowy plac zabaw i też porządkujemy tę przestrzeń. Będzie nowe ogrodzenie, czy już jest nowe ogrodzenie. Prace porządkowe, troszeczkę nowej zieleni. Także będzie piękny, zrewitalizowany obiekt.
Równocześnie dynamicznie rozwija się strefa przemysłowa w Gorzyczkach, kolejne tereny są zagospodarowywane, co przynosi realne korzyści zarówno dla budżetu gminy, jak i dla mieszkańców w postaci nowych miejsc pracy.
Dzieje się i to dużo się dzieje na terenie strefy przemysłowej w Gorzyczkach. To jest takie miejsce, które obejmuje teren około kilkudziesięciu hektarów, już częściowo zainwestowanych, bo najpierw pojawił się tutaj układ drogowy, czyli pojawiła się nowa zupełnie ulica Wilkowiec, która pozwoliła uruchomić inwestycje już prywatnych inwestorów, potentaci światowego biznesu zainwestowali w Gorzyczkach, ale w tej chwili też ruszyły pierwsze inwestycje naszych rodzimych firm, firm wywodzących się z terenu powiatu wodzisławskiego.
To był także rok bogaty w wydarzenia, dożynki gminne, konferencje popularno-naukowe i historyczne oraz liczne inicjatywy lokalne pokazały, że gmina Gorzyce to aktywna i zaangażowana społeczność.
Wysiłki samorządu zostały także docenione. Gmina Gorzyce otrzymała tytuł lidera powiatu wodzisławskiego oraz zajęła trzecie miejsce w kategorii gmin powyżej dwudziestu tysięcy mieszkańców. To motywacja do dalszej pracy i rozwoju.
Ja myślę, że te nagrody po tych kilku latach, w których przede wszystkim podjęliśmy działania mające na celu oddłużenie naszego samorządu i też zintensyfikowanie takich nakładów, wydatków inwestycyjnych, przede wszystkim na te obszary służące rozwojowi, czyli wodociągi, kanalizację, infrastruktura oświatowa, także podniesienie jakości powietrza na tym terenie, no one stanowią potwierdzenie słuszności tego kierunku działania, w którym po prostu idziemy, w którym zdążamy.
Miniony rok pokazał, że wspólnymi siłami można skutecznie zmieniać gminę na lepsze. Przed nami kolejne wyzwania i nowe plany, o których będziemy informować na bieżąco. Do zobaczenia w nowym roku.